Cześć, dziś wam pokażę, jak zrobić wyrzutnię TNT. Potrzebujemy wszystkich tych samych rzeczy, jakie mamy w ekwipunku. Potrzebujemy także dropery z TNT. Stawiamy je po dwóch stronach. Tutaj dajemy płaską płytkę i tutaj dajemy także dispenser z full TNT. No i dobra. Tutaj normalnie woda. Jak chcecie mieć większą moc, dajecie jeszcze jednego dispensera, ale to najlepiej, jakbyście byli na jakimś górzystym terenie. Jako że jest na płaskim, to normalnie daję. C4, no nawet 3 by poszło. I tak, łączymy to wszystko. I będzie nam potrzebny zegarek. Robi się go w ten oto sposób. Wszystko razem łączymy. Pamiętajmy, żeby najpierw zasilić te dispensery, a na końcu ten, który będzie wyrzucał nam faktycznie TNT. I zaklejamy sobie tutaj górę, żeby to TNT razem się nie wybiło do góry. I tak, odpalamy zegarek i potem łączymy tamten redstone. W taki sposób i podłączamy to.